Dobry wieczór Państwu. W ubiegłym tygodniu Polskę odwiedził prezydent Litwy Gitanas Nausėda, właśnie wybrany. Była to jego pierwsza podróż zagraniczna właśnie do Polski. Przypomnijmy, że pani Grybauskaitė Dalia pierwszą podróż udała się do krajów skandynawskich. Jaka będzie różnica teraz, jeżeli chodzi o politykę litewską wobec Polski? No, przede wszystkim przyjrzyjmy się, kim jest Gitanas Nausėda. Przez ostatnie 10 lat pracował w banku szwedzkim Enskilda. Przedtem pracował w Banku Narodowym Litewskim. Jest z zawodu ekonomistą. Wśród swoich współpracowników ma Polaka, Niewierowicza. To jest Polak, który kończył SGH i był już ministrem energetyki. Znaczy najpierw pracował przez wiele lat w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Litwy, a w latach 14-16 był ministrem energetyki z ramienia Akcji Wyborczej Polaków na Litwie. Wtedy został usunięty przez Dalię Grybauskaitę. Teraz Niewierowicz będzie doradcą, znaczy właśnie to najbliższym współpracownikiem Nausėdy i będzie zajmował się sprawami infrastruktury. No to jest sprawa zrozumiała. Chodzi przecież o budowę Via Baltica, połączenia z Via Carpatia, chodzi o połączenia kolejowe, Rail Baltica, całą tę infrastrukturę, która ma łączyć Litwę przez Polskę z południem Europy. Także to jest oczywiście dobra informacja. Sam Nausėda przed wjazdem do Polski spotkał się z dyrektorami szkół polskich i mimo oporu nacjonalistów przyznał status gimnazjum szkole imienia Konarskiego, o co Polacy się od dawna starali. Więc jeżeli chodzi o szkolnictwo, prawdopodobnie sytuacja się ulegnie poprawie, ale trzeba pamiętać, że Nausėda był przeciwnikiem postulatu polskiego pisania nazwisk polskich w dowodach osobistych, w paszportach polskimi literami. Nie wiemy, co będzie z nazwami w języku polskim, obok nazw na przykład ulic w języku litewskim, tam gdzie Polacy stanowią no nawet nie większość, ale ponad 20%, bo takie są zasady unijne. Tutaj musimy rozróżnić dwie rzeczy. Stosunek do Polaków i Polski I stosunek do Polaków na Litwie. Otóż to, że Nausėda i jego środowisko jest zwolennikiem współpracy z Polską, to wcale nie znaczy, że są zwolennikami współpracy z Polakami na Litwie. To są jakby dwie odrębne sprawy. Nawet ci, którzy są zwolennikami jak najściślejszej współpracy z Polską, jednocześnie zarzucają Polakom na Litwie kurs prorosyjski, co jest oczywiście prawdą, ale sami swoją polityką nacjonaliści litewscy Polaków do tej współpracy z Rosjanami spychają. Poza tym jest jeszcze inny argument. No, jest argument taki, że jeżeli Polacy mają mieć 8 mandatów jak teraz i liczyć się przy ewentualnym tworzeniu rządów koalicyjnych, to muszą mieć również głosy rosyjskie. Jeżeli będą mieli głosy tylko polskie, to nie będą mieli 8 mandatów i wtedy nie będą się liczyli przy rozmowach koalicyjnych, o czym za chwilę. Nausėda rozmawiał w Polsce na trzy zasadnicze tematy. To jest sprawy gazowe, no bo chodzi o przyłączenie Litwy do naszego systemu gazowego, transport, no to co już mówiłem, cała infrastruktura Via Carpatia i sprawa energetyki, czyli ten taki blok gospodarczy. Drugi blok to jest kwestia bezpieczeństwa. Nausėda jest zwolennikiem współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, chociaż tak to formułuje, że chcemy współpracować ze Stanami i z Unią Europejską. No to do końca się nie pokrywa, bo nie można współpracować jednocześnie z Niemcami i Stanami Zjednoczonymi w takim samym zakresie. Ale to, co jest istotne, no to Nausėda chciałby, żeby jak Polska już kupi te patrioty, żeby one również chroniły obszar powietrzny Litwy. Także jeżeli chodzi o współpracę w ramach NATO, tutaj jest no, pełna wspólnota poglądów i oczywiście, jeżeli chodzi o zwiększenie kontyngentu amerykańskiego, tak samo. Jest też sprawa dla nas istotna, jeżeli chodzi o postawę Litwy w Unii Europejskiej. Poprzednia prezydent Dalia Grybauskaitė, tak mówiąc naprawdę, nienawidziła Polaków. To, że nie znosiła Komorowskiego czy Sikorskiego, to ja się nie dziwię. To jest reakcja naturalna każdego normalnego człowieka. Ale chodzi o to, że Grybauskaitė zapowiadała, że jeżeli będą głosowania w Unii przeciwko Polsce, to ona będzie głosowała przeciwko Polsce. Nausėda stwierdził, że głosować przeciwko Polsce Litwa nie będzie. To jest zasadnicza różnica. Także widzimy, że tutaj sytuacja się poprawia, aczkolwiek nie tak, jak byśmy chcieli. I teraz sprawa sytuacji wewnętrznej. Otóż mamy rok do wyborów parlamentarnych na Litwie. I główna partia rządząca, Valstiečių ir Žaliųjų Sąjunga, czyli Związek Chłopów i Zielonych, musiał zawrzeć nową koalicję, ponieważ klub parlamentarny topniał z 59 do 49 posłów. To jest jeden powód. Drugi powód to są walki wewnętrzne w ramach partii Chłopów i Zielonych. Z jednej strony jest to bardzo ostry konflikt między przewodniczącym partii Karbauskisem i przewodniczącym parlamentu Pranckietisem. Przy czym tak się składa, że Pranckietis jest o wiele bardziej popularniejszy jako polityk niż szef partii Karbauskis. A dla nas istotne jest to, że Karbauskis jest, no, powiedzmy sobie, biznesmenem, który cały swój majątek zawdzięcza handlowi z Rosją. Po prostu sprzedaje Rosji materiały, produkty rolne. I w związku z tym no, nie jest dla nas najlepszym partnerem. Druga sprawa to jest też taki cichy konflikt między premierem Skvernelisem, Sauliusem Skvernelisem, który zajmuje stanowisko propolskie, tak to nazwijmy, a Karbauskisem, przy czym Skvernelis nie jest członkiem partii, ale jest typowany, że jakby wstąpił do partii, to mógłby zostać jej przewodniczącym. Także mamy tutaj wewnętrzne rozdarcie między ludźmi związanymi z kierownictwem Partii Chłopów i Zielonych. I to wszystko spowodowało, że zawarto nową koalicję. W skład tej nowej koalicji weszło 49 posłów od Karbauskisa, postkomuniści Kirkilasa. Gediminas Kirkilas był młodym działaczem komunistycznym w okresie pierestrojki i wtedy oczywiście popierał Brazauskasa, był z tej ekipy tak zwanych suweren komunistów. Trzecim klubem jest klub Porządek i Sprawiedliwość, Tvarka ir Teisingumas. To jest klub, który reprezentuje partię założoną kiedyś przez prezydenta Paksasa, który został za swoje kontakty z Rosjanami usunięty w drodze impeachmentu z tego stanowiska. Klub tej partii uległ dezintegracji, ale ponieważ jednocześnie w ciągu tych 3 lat partia chłopów się rozchodziła, tak powiedzmy, rozpływała, to część posłów przeszła do Porządku i Sprawiedliwości. W związku z tym utworzono nowy klub Porządku i Sprawiedliwości. On ma otrzymać Ministerstwo Obrony, ma 7 posłów. Natomiast 8 posłów ma Akcja Wyborcza Polaków na Litwie, która wchodzi do rządu. Polacy otrzymali 2 ministerstwa. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, co jest rzeczywiście rzeczą zadziwiającą, że na takie ustępstwo Litwini poszli. Aczkolwiek no, jest tylko rok do wyboru, więc Tak naprawdę wiele Polacy tam nie będą mogli zrobić. No i Ministerstwo Transportu. Tu oczywiście wchodzą w grę sprawy gospodarcze, właśnie współpracy z Polską i budowy połączeń północ-południe w naszym regionie. Jaki będzie konkretny skład rządu litewskiego? No to właśnie w tym tygodniu toczą się negocjacje. Prezydent chce niektórych ministrów zmienić. Zobaczymy, jak ostateczny skład rządu będzie wyglądał. Należy jednak podkreślić, że na przykład Masiulis, minister transportu, dotychczas bardzo blisko współpracował z Polską i nawet, no ponieważ to ministerstwo zostało w ramach umowy koalicyjnej przyznane w związku akcji wyborczej Polaków na Litwie, no to Masiulis deklarował nawet, że może tutaj reprezentować Polaków. Kto ostatecznie w rządzie zostanie, no to w tym tygodniu wszystko się będzie decydowało. A teraz przejdźmy do spraw międzynarodowych. Ja wiem, że opcja rosyjska w Polsce nieustannie poszukuje dowodów na porozumienia amerykańsko-rosyjskie i sprzedaż a to Ukrainy, a to Polski, a to całego regionu Rosji, żeby uzasadnić konieczność zbliżenia naszego z Rosją. No ale niestety dla nich, a na szczęście dla nas, rzeczywistość wygląda inaczej. Były ostatnio spotkania dyplomata amerykańskiego Davida Hale'a z wiceministrem spraw zagranicznych Riabkowem w sprawie Wenezueli. No i wbrew oczywiście tym nieustannym zapowiedziom, że już Wenezuela za Ukrainę została wymieniona, jest to nieprawda. Amerykanie z Rosjanami doszli do żadnego porozumienia w tej kwestii. Podobnie jak wcześniej Trump z Putinem też żadnego dealu nie zawarł. Jeśli chodzi o sprawę Ameryki Południowej, to trzeba pamiętać, że to nie tylko Wenezuela jest tym sojusznikiem rosyjskim. Jeszcze trzeba pamiętać o sandinistowskiej Nikaragui. Mało się o tym pisze, a warto zaznaczyć, że rząd prezydenta Ortegi zezwolił okrętom rosyjskim na zawijanie do portów Nikaragui, na patrolowanie wybrzeża Nikaragui. Dokonał tam zakupów wojskowych, między innymi czołgi to chyba już dostarczono T-72, natomiast mają być jeszcze dostarczone helikoptery. Rosjanie zbudowali centrum takiego szkolenia dla policji zwalczającej mafie narkotykowe, przy czym to centrum ma służyć ewentualnie szkoleniu policji ze wszystkich krajów Ameryki Łacińskiej. Ale co najważniejsze, pod pretekstem Budowy stacji GPS-u, która ma połączenie z satelitą rosyjskim. Obok ambasady amerykańskiej wybudowano urządzenia. No i oczywiście nie ma to nic wspólnego z GPS-em, tylko jest to stacja podsłuchowa. Trzeba jeszcze pamiętać o tych bliskich stosunkach rosyjsko-nikaraguańskich. Przez pewien czas Rosjanie też chcieli rozszerzyć swoje wpływy na Salwador, gdzie prezydent, który właśnie ustąpił, Salvador Sanchez Seren, był byłym przywódcą partyzantki w latach 80., który ściśle współpracował z Sowietami, a potem z Rosjanami. No w tej chwili prezydentem nowym został Bukele, który ma pochodzenie palestyńskie i którego ojciec wspierał partyzantkę lewicową i komunistyczną, ale sam Bukele doszedł do tego stanowiska samodzielnie, ponieważ wpadł w konflikt z Serenem, no i wygrał wybory bez poparcia byłego prezydenta. Jednocześnie mamy okres wyborczy w Stanach Zjednoczonych, no i mimo tych nieustannych zapowiedzi, że już jutro za 3 godziny wybuchnie wojna w Zatoce Perskiej, na żadną wojnę się nie zapowiada. Przy czym tutaj prezydent Trump wpadł w pewną pułapkę, no bo liczył na to, że jak będą sankcje, rzuci Iran na kolana i Iran będzie chciał podjąć negocjacje. Stanowisko irańskie jest proste. Podejmujemy negocjacje, ale pod warunkiem, że sankcje zostaną zniesione. To raz. Najpierw. Dwa, warunkiem rozmów na temat rakiet irańskich jest rezygnacja Stanów Zjednoczonych z sprzedaży rakiet balistycznych państwom arabskim, które są przeciwnikami Iranu. No, chodzi oczywiście o Emiraty i Arabię Saudyjską. Kwestią sporną, w tej chwili najważniejszą, jest budowa środków przenoszenia, czyli możliwość, że Iran będzie miał takie rakiety, że bez problemu z terenu Zatoki Perskiej czy z terenu Persji będzie mógł ostrzelać Izrael. Także tutaj na jakieś porozumienie się nie zanosi. No i myślę, że w związku z rokiem wyborczym prezydent Trump nie będzie mógł oczywiście rozpocząć żadnych działań wojennych, zresztą nie jest to w jego interesie, a ponieważ Iran jest nieustępliwy, no to niestety, ale straci twarz, bo nie ma innego wyjścia jak dogadanie się z Iranem. Ten konflikt był z Iranem zupełnie niepotrzebny.
Europa zapowiedź Iranu, że będzie wzbogacał uran do 4,5%, skwitowała apelem o to, żeby tego nie robił, ale też do sankcji się nie przyłączyła, ale również, jak już Państwu mówiłem, nie uruchomiła tego specjalnego systemu operacji bankowych dla sprzedaży ropy. Sam prezydent Trump nie może żadnej wojny rozpocząć, dlatego że sondaże wskazują, że czterech kandydatów Partii Demokratycznej pokonuje prezydenta Trumpa. To znaczy każdy z tych kandydatów. Jest tylko kwestia różnicy w procentach, tak? Ale prezydent Trump przegrywa z każdym z czterech kandydatów Partii Demokratycznej. I co z tego wynika? No, będzie musiał szukać poparcia wyborców i na pewno wyborcy żydowscy mu tego poparcia nie zapewnią, bo wyborcy żydowscy głosują na demokratów w 80 albo 90%. Stąd jest szansa dla nas. Jeżeli Polonia się odpowiednio zmobilizuje, no to bardzo prawdopodobna jest taka sytuacja, że ewentualne zwycięstwo prezydent Trump będzie zawdzięczał naszym rodakom w Stanach Zjednoczonych. Stąd, jak sądzę, zapowiedź wizyty w Polsce 31 sierpnia i 1 września tego roku. No i oczywiście należy to wszystko wykorzystać do, po pierwsze, ustalenia lepszych warunków współpracy wojskowej, żeby te nasze zakupy nie pozostały zakupami izolowanymi, czyli jak mamy F-35, to żebyśmy mieli całe oprzyrządowanie do nich, centrum dowodzenia i tak dalej, żebyśmy mieli pociski i przede wszystkim do zablokowania roszczeń żydowskich. Dziękuję Państwu.